Podcast Tylko Ekstraklasa, witamy ponownie przed szesnastą kolejką Ekstraklasy, tuż po piętnastej kolejce, bardzo ważnej kolejce, jeśli chodzi o jesienne rozdania ligowe. Standardowo sobie podsumujemy to, co się wydarzyło przed przerwą reprezentacyjną razem z Krystianem Mazurem. Cześć, Krystian.
Witam Was bardzo serdecznie jak zwykle.
E, powiem sobie także oczywiście o tym, co się wydarzy w szesnastej kolejce Ekstraklasy. E, będzie działo się też sporo, natomiast nie aż tyle, ile w poprzedniej kolejce. E, przed przerwą reprezentacyjną dwa duże hity, że tak powiem. E, mecze Rakowa z Jagiellonią, no i Lecha z Legią. E, jak Ci się podobały te spotkania, bo zakładam, że oglądałeś jako pasjonat polskiej piłki.
Powiem Ci tak, no były to bardzo emocjonujące spotkania, miały swój ładunek, otoczkę. Oczywiście z całej tej czwórki najlepiej zaprezentował się jako całokształt drużyna Lecha, najsłabiej Legia, ale już możemy teraz powiedzieć, że praktycznie jeden kandydat Lechowi, kontrkandydat do mistrzostwa odpadł, bo w tej, w tej chwili widzę tylko dwa inne zespoły, które mogą mu zagrozić i są to Jagiellonia i Raków. A co do spotkania w Białymstoku, nie, raczej nie.
A Cracovia? <laughs>
Jagiellonia i Raków, no nie obyło się bez kontrowersji. Michael Ameyaw, Ameyaw wziął przykład z Luisa Suareza i udany kurs nurkowania zaliczył oczywiście skandal z warem, a właściwie z jego brakiem. No i żeby było sprawiedliwie i żeby Jagiellonia była poszkodowana, sprawiedl- można powiedzieć, że sprawiedliwości stało się zadość i w końcówce rzut karny, remis, bo tak gdyby Raków wygrał, to pozostawiłoby to spory niesmak.
Pozostawiłoby spory niesmak, natomiast ja na przykład z, pers- z perspektywy Lecha e, uważam, że po tym jak gdzieś tam skręcono Lecha kolejkę wcześniej, to ten dobry remis, ten dobry wynik, który był właśnie e, w meczu Jagiellonii z Rakowem, no jest korzystny też dla Lecha przy, przy jego wygranej właśnie z Legią. E...
Summa summarum to tylko na tym boisku.
<laughs> Tak, tak, natomiast bo mówisz, że tak jakby te trzy drużyny się liczą, uważam, że Lech gdzieś tam można powiedzieć, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach wyeliminował Legię z tego wyścigu. E, gdzieś tam tak Cracovia jeszcze oczywiście się trzyma, ja też uważam, że oni no nie są w stanie no, potencjałem no, walczyć o to mistrzostwo. Może będą walczyć o podium, może będą walczyć o europejskie puchary, to jest maks, myślę, jeśli chodzi o, o to, co mogą osiągnąć w tym sezonie. Natomiast jeśli chodzi o tą trójkę, tą czołówkę, tak jakby tą trójkę prowadzącą, no to cały czas uważam, że kryzys gdzieś Jagiellonia będzie mieć i ten natłok meczów im się odbije czkawką. No i finalnie Lech z Rakowem zostaną w walce o tytuł. Nie wiem, czy też się zgadzasz ze mną.
To jest taka gdybologia, takich gdybologii nie lubię, ja lubię język faktów i fakty są takie, że Jagiellonia na ten, na ten, na ten moment na dwóch frontach gra bajecznie, gra jak z nut i każdy z Białym, w Białymstoku takie wyniki brałby w ciemno przed sezonem i dla nich najważniejsze jest teraz podium, rozwój klubu. No i co by tu więcej powiedzieć?
No dalej, dalej, dalej w świetnej formie w ogóle w Jagiellonii jest ten Pululu, jest Imaz, oni cały czas strzelają te bramki, cały czas ciągną tą ofensywę.
To
W Rakowie oczywiście zmęczenie buły standardowe, bo to, to już kolejny mecz jest takie wymęczone te punkty.
typowy Raków Marka Papszuna. Nie zdążyłeś się przyzwyczaić?
Tak. No właśnie się przyzwyczaiłem i nie odpowiada mi to za bardzo, bo tak jakby ustawianie całej ofensywy pod kątem Iviego Lopeza no też się może kiedyś skończyć, tak i się skończyło w pewnym momencie, gdy on miał kontuzję. Natomiast tak jak mówię, no jeśli chodzi na przykład o Lecha z Legią, no to widać było, że ta lokomotywa się rozpędziła i ten Lech sam sobie to po prostu wyrwał to tą bardzo wysoką wygraną i ten mecz na żywo wyglądał no jeszcze myślę lepiej niż w telewizji nawet, bo naprawdę super to, to, to wyglądało tak jakby pod kątem ogólnie meczu.
Okej. Okay. To, co mogę,
Nie mówię, że jedna drużyna, ale obie fajne widowisko stworzyły.
to, co mogę oddać po obserwacji kilku spotkań drużyny Frederiksena, że jest to, że oni strasznie w drugiej połowie podkręcają tempo tego spotkania. Oni pierwszą połowę niby tak, tak mimowolnie, na spokoju, a w drugiej
Grają dobrze, ale bez szału, nie? To jest na takiej zasadzie.
tak, solidnie grają, bez fajerwerków, bez fajerwerków, a gdy nadchodzi ta druga połowa, to dwa biegi wyżej, wrzucają dwa pięterka, no i rywale nie nadążają. No.
Ale w ogóle Lech, nie wiem, czy zauważyłeś, wrzuca te dwa, dwa biegi wyżej, no dosłownie po rozpoczęciu drugiej połowy. Zwykle te piętnaście dwadzieścia minut to jest, to jest killer dla drużyny rywali. Zawsze wtedy tak jakby jest wrzucony na karuzelę ten rywal na tyle mocno, że zawsze padają dwie bramki, jedna, dwie bramki i zwykle wtedy przesądzają o zwycięstwie. Yy, natomiast no Legia gdzieś tam w pierwszej połowie no goniła ciągle tego Lecha. Legia nie wiem dlaczego on się zawsze cofał po tych swoich golach, tych dwóch golach i to samo było po trzecim golu przez chwilę, że też się cofnęli, ale gdzieś tam ta Legia się zatraciła, oni sami już nie budowali tak dobrych akcji.
Bezzębna była w tej drugiej połowie. Niby coś próbowali,
Tak, już w drugiej połowie była bezzębna, więc łatwiej miał Lech i już po prostu już wrzucił dru- kolejne, kolejne biegi, wrzucał tempo, nawinęli.
bo mieli, mieli sytuację, żeby dojść na trzy trzy, ale niestety, że nie wykorzystali, nie potrafili się lepiej zachować. To niestety Lech potem wrzucił czwartą i piątą. No co zrobić?
No tak, Lech też mógł wrzucać kolejne, natomiast no, świetny mecz so- Sousy, mimo to, że zagrał ręką, no to dwie bramki dołożył. Kozubal w końcu z premierowym trafieniem w lidze. E, świetne trafienie Golizadeha, który przypomina sobie, przypomina o sobie właśnie w takich trochę ważniejszych też spotkaniach, zauważyłem w Lechu.
Mm, natomiast tak jak mówię, no w Legii gdzieś tam nie wszystko funkcjonowało, zwłaszcza defensywa, gdzieś tam Lech przyspieszając tempo i robiąc chociażby tą akcję na trzy do dwóch, gdzie się napędzili niesamowicie, no to pokazali, że gdzieś tam no ta Legia nie jest aż tak zgrana, nie?
Powiem ci tak.
W defensywie.
Bramka na cztery dwa zabiła mecz.
No tak, tak. To, to jest
Widać przy piątej bramce, jak już się pogubili. Dosłownie.
dokładnie tak. I widać, że gdzieś tam ten Lech ma ten mental zwycięski, zwłaszcza z tymi najlepszymi drużynami, bo nie wiem, czy zauważyłeś, ale ugrali praktycznie całą czołówkę, nie licząc Rakowa, z którym mieli remis.
Raków bezbramkowy.
Bezbramkowy. Natomiast, tak jak mówię, z całą czołówką mia- mieli bardzo dobre wyniki, z wszystkie mecze pozostałe wygrali, tak jakby z czubem tabeli.
Ale już
A w zasadzie wysypali się na, na tym, co tam jest środek i dół, nie? <laughs>
przechodząc do tego Rakowa, no to to jest ewenement, żeby po piętnastu kolejkach mieć tylko sześć bramek straconych.
No tak, natomiast no tak jak mówię, no czy to jest fajne dla oka, bo według mnie niekoniecznie, mimo to, że daje to punkty, nie daje to bramek dla rywali, ale
Pamiętaj, nie liczy się ilość, a jakość.
<laughs> dokładnie. Natomiast tak jak y, chciałem powiedzieć, no wydaje mi się, że Raków i tak z Lechem będą walczyć o ten tytuł na końcu, summa summarum. Jagiellonia gdzieś tam będzie podgryzać, ale im, dłu- <clears throat> im dłużej będzie grać w pucharach, tym no będą mieli trudniej po prostu.
Zadam ci jedno pytanie. Nie patrząc w tabelę, powiedziałbyś, kto ma najlepszą, najskuteczniejszą ofensywę w lidze?
Yy, nie wiem, czy nie Cracovia.
Cracovia właśnie.
<laughs> Tak, Cracovia, ogólnie Lech ma drugą najlepszą ofensywę i drugą najlepszą defensywę, z tego co widziałem tam po statystykach. Cracovia najwięcej strzela e, i gdzieś tam Cracovia bardzo dobrze się ogląda, natomiast Cracovia w poprzedniej kolejce przegrała z G K S-em Katowice trzy do czterech. Bardzo dobry mecz, fajny też dla oka, natomiast gonili, gonili, strzelali, ale e, gdzieś tam bardzo ładne bramki Maigaarda i Błąda, świetne bramki w ogóle, nie wiem czy widziałeś.
No zremisowali.
E,
Widziałem, widziałem. I co mogę powiedzieć?
No i ten, i ten G K S Katowice, podobnie jak i Motor Lublin, no gdzieś tam są, w tym, można powiedzieć, w szeroko rozumianym środku tabeli, nie?
Tak. Powiem ci tak, G K S Katowice zastosował typową taktykę, tak zwaną podpuść i skasuj. Podpuścili Cracovię i zadali decydujący cios, żeby bardziej bolało.
Dokładnie. Yy, o sobie przypomniał Mateusz Mak, myślałem, że ten człowiek już zakończył karierę, natomiast on dalej gra w Ekstraklasie i strzelił dwie bramki Cracovii. <laughs> Yy, powiedz...
Widzisz. Dobrze, że Cracovii Lechowi.
Dobrze, no to dla mnie bardzo dobrze. Natomiast odnośnie G K S-u Katowice, to następna kolejka G K S Katowice przyjeżdża do Poznania, więc zobaczymy, jak sobie poradzą na tle Lecha, bo Lech lubi w takich meczach, pułapkach no stracić punkty, bo to będzie kolejny mecz pułapka dla Lecha.
Tak analogicznie, analogicznie Lech przegrał z Puszczą dwa zero, a G K S z Le-, fu, a G K S z Puszczą sześć zero wygrał.
No więc właśnie, nie? Więc zobaczymy, jak to będzie, natomiast tak jak mówię, to będzie kolejny mecz pułapka dla Lecha. Kwestia tego, jak, jak się zachowają, jak mentalnie podejdą do... bo mają problem typowo ze słabszymi drużynami, żeby utrzymać tą koncentrację, nie?
Powiem ci tak. G K S Katowice już pokazał Jagiellonii, wygrywając trzy jeden, że nie są pod...
Ale też urwał chyba Rakowowi punkty, z tego co pamiętam.
Yy, przegrał jeden zero.
Aha, okej. Ale wydaje mi się, że komuś jeszcze tam urwał punkty z, z tej góry tabeli. No to...
Pogoni Szczecin oczywiście.
A, Pogoń, no to Pogoń była, sorry. Zapomniałem, pomyliłem.
Ale w Pogoni to no, Cracovia z Legią, wysoka porażka, z Widzewem remis.
No to w sumie nie, to nie, to nie czubek, to nie czub tabeli Pogoń, nie? W tym momencie.
No tak.
<laughs> No właśnie.
Tu w tabeli to
Jak, jak Pogoń w ogóle w tej kolejce, bo z Radomiakiem przegrali.
do
Opowiadaj, jak tam to wyglądało.
bardzo słabo, bardzo słaby mecz, dużo chaosu, bicie głową w mur. Radomiak y, fizycznością górował nad Pogonią. Pogoń, Pogoni brakowało recepty i przede wszystkim skuteczności, bo większość uderzeń y, Cichockiego y, kierowali, y, więc no cóż, co zrobić? Mogą sobie sami być winni. Y, Zobaczymy, jak to będzie.
Czy według mnie Pogoń niesamowicie marnuje swój potencjał, mimo to, że nie ma jakiegoś super składu w tym sezonie, ale według mnie marnuje potencjał dalej.
Polski. Nie wiem, skąd Cichocki myślał Kikolski. Zawodnikiem meczu bodajże został nawet wybranym, tak, do, tak dobrze mu poszło. No kilka dobrych interwencji, ale przeważnie nie on wybraniał, z całym szacunkiem dla niego, ale po prostu portowcy trafiali w niego w dogodnych sytuacjach.
No więc właśnie, nie? Tak patrząc po tej kolejce, to właśnie...
Padła twierdza, padł ostatni bastion, twierdza szczecińska.
Tak. No Szczecin, Pogoń Szczecin była najlepszym zespołem u siebie i najgorszym zespołem na wyjazdach, z tego co widziałem, bo to też taka śmieszna statystyka, chyba na wyjazdach jeden punkt, nie? W całym sezonie, z tego co pamiętam.
Tak, i co miałem powiedzieć, Pogoni został,
A, a u siebie mieli dwadzieścia jeden.
Pogoni został tylko Puchar Polski. I jeśli nie wydarzy się nic niespodziewanego, to jeśli tak,
To znowu bez pucharu na koniec y, sezonu.
tak z taką formą, jaką za, za, w ostatnich dwóch meczach pokazali, to w grudniu po sezonie może być.
<laughs> Może tak być. Jeśli chodzi o kolejne takie mecze, które gdzieś tam postronny kibic Ekstraklasy nie zapamięta po tej kolejce, to jest Korona Lechia i Śląsk Górnik. Korona Lechia zero do zera. Gdzieś tam mecz w tych dolnych rejonach tabeli. Ja, ja tego spotkania totalnie bym nie zapamiętał z niczego. Natomiast jeśli chodzi o Śląsk Górnik, no to kolejna porażka Śląska, zwolnienie, zwolnienie Jacka Magiery.
Czy zasłużenie, nie wiem.
Natomiast Górnik, no gol, trzy punkty, gdzieś tam są w miarę wysoko w tej tabeli. Buksa przypomniał o sobie i bardzo ładnym strzałem oczywiście.
Ładny gol był.
Przypomniał o sobie, jak to on ma w zwyczaju.
Tak. No, z powietrza bardzo ładnie to wykończył.
Kolejne dwa mecze, które też postronny kibic mógł nie zapamiętać, natomiast były bardzo ciekawe tam zdarzenia, czyli Widzew Zagłębie i Stal Puszcza. Oba spotkania zakończyły się dwa do zera po dubletach Szkurina i Sypka. Sypek też bardzo ładnie się zaprezentował, młody piłkarz Widzewa, który gdzieś tam raz na jakiś czas o sobie przypomina i daje trzy punkty w meczu z Zagłębiem. Zagłębiem, które standardowo no, męczy bułę w tej Ekstraklasie, czyli wygrywa jedno spotkanie, kolejne przegrywa, później jakiś remis, wygrana, remis, porażka i tak to się toczy w tym Lubinie za dobre pieniądze wypłacane rzecz jasna piłkarzom. <laughs>
No, tak już się kręci w, na, na dolnośląskim terenie, terenie od lat, od lat. Nie, pier-, nie pierwszy, nie ostatni raz pewnie tak jest w Lubinie. Klasyczna gadka.
No, w, po, podobnie jest w Mielcu, mam wrażenie, bo tam też tak w kratkę bardzo mocno grają, też gdzieś tam e, finansowany jest ten klub z budżetu, że tak powiem, zewnętrznego, więc e, ten Szkurin o sobie przypomniał też, który gdzieś tam się zaciął na jakiś czas w ostatnim...
Typowy, typowy. A mogło być gorąco, mogło być gorąco, bo oni mieli przed poprzednią przerwą na kadrę moment, gdzie byli niepokonani, a teraz mieli same porażki praktycznie, więc wiesz, tak z jednej skrajności w skrajność.
Tak.
Ale przydarzyła się wygrana, która na pewno sprawiła ogromną ulgę i zapas czterech punktów nad szesnastą Lechią.
Tak. Natomiast Puszcza Niepołomice no dalej musi się martwić o swój byt i generalnie w tym spotkaniu, jak patrzyłem na statystyki, to Puszcza Niepołomice no nie oddała żadnego celnego strzału i generalnie no, nie stworzyli żadnej ciekawej akcji w ogóle, co jest dosyć sporym ewenementem, bo nawet najsłabsze drużyny potrafią chociaż jedną akcję skleić przez dziewięćdziesiąt minut.
No niestety, niestety nie co tydzień gra się z Lechem.
Nie co tydzień gra się z Lechem, nie co tydzień sędzia Raczkowski podaje rękę i gra się dwunastu na dziesięciu, więc yy, tak to wygląda.
Tak.
Yy, Jeśli chodzi o piętnastą kolejkę Ekstraklasy, z tego co widzę, został nam tylko mecz Piasta z Motorem. W ogóle pomina-, pomijano spotkanie, yy, spotkanie, które zakończyło się trzy do dwóch dla Motoru, czyli też było bardzo ciekawe, dużo bramek padło i hat-trick Samuela Mraza, który w Motorze, on w Lubinie grał wcześniej, nie? Z tego co pamiętam, i był bardzo mocno krytykowany za swoją formę, natomiast w Motorze gra bardzo dobrze, Lechowi postrzelał bramki, teraz trzy gole.
Ale w Lubinie, w Lubinie, powiedz mi, wymień mi jednego dobrego napastnika, którego pamiętasz z Zagłębia Lubin.
Ilian Micański, piętnaście lat temu gdzieś plus minus. <laughs>
Łukasz Piszczek. <laughs>
No nie no, no wtedy też nie był dobry, natomiast Ilian, Ilian Micański, ale to z piętnaście lat temu był piłkarz, który był bardzo dobry, Świerczok też swego czasu dobry był, ale to były tylko pojedyncze sezony.
Wiemy. Przyzwoity na ligowe warunki. Kurminowski przecież nie jest złym napastnikiem.
Bartosz Białek też był przez jakiś czas, więc no tam byli ci napastnicy, ale no Zagłębie no nigdy, praktycznie nigdy nie gra o nic więcej niż środek tabeli.
Tak. Bramkarz, No bramkostrzelni za bardzo nie byli. No co zrobisz?
Bramkostrzelni nie byli, chyba że to była jakaś tam jedna runda, jeden sezon max, jeśli chodzi o tych piłkarzy. E, jeśli chodzi o szesnastą kolejkę Ekstraklasy, tak na pierwszy rzut oka rzucają mi się dwa ciekawe spotkania. Legia Cracovia i tutaj będzie według mnie ciężko wytypować faworyta tego spotkania, mimo to, że grają w Warszawie, e, bo wydaje mi się, że Legia powinna być faworytem, ale według mnie Cracovia jest w większym gazie jakby w Ekstraklasie. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz.
Wiesz, powiem ci tak, to co mogliśmy zauważyć w spotkaniu Legii z Lechem, że warszawiakom w drugiej połowie też zabrakło tego paliwa, też ten natłok spotkań sprawił, że no nie dowieźli, nie, nie po prostu nie utrzymali tempa nadanego
No Legia ma krótką ławkę, nie? Krótka kołderka jest trochę.
przez więc ta przerwa na kadrę może być dla nich zbawienna, żeby właśnie podładować te baterie. Zobaczymy, jak Lech za, zareaguje na przerwę na kadrę, bo os- chyba ostatnio była porażka w lidze, porażka w pucharze, więc nie najlepiej po ostatniej przerwie.
No a wcześniej, a wcześniej po przerwie na kadrze było pięć zero z Jagiellonią, nie? Więc też nie wiadomo, jak to będzie teraz.
Właśnie zobaczymy, co ekstraklasowa e, wyliczanka nam powie. Na pewno, tak jak wspominałeś, mecz Lecha to jest mecz pułapka. G K S pokazał, że nie należy ich lekceważyć. Oczywiście u siebie są mocni, ale na wyjeździe ten Beniaminek aż takich kłów nie posiada. No zobaczymy, jak to będzie w Poznaniu, bo Poznań w tym sezonie ma tendencję właśnie do rozdawania punktów i prezentów drużynom.
<laughs> Zda-, zdarza się właśnie u siebie, no w sensie no, po meczu z, z Motorem Lublin. E, no ten, no wiadomo, że Lech będzie faworytem. Wydaje się, że powinien to wygrać, natomiast no kwestia, tak jak mówię, no mecz pułapka. E, zobaczymy też po przerwie na kadrę, jak się zaprezentuje szkielet drużyny i młodzi piłkarze, którzy pojechali na kadrę, czyli Kozubal i Gurgul, którzy pierwszy raz zostali powołani. E, no i ten sam kasus będzie dotyczył według mnie, no i Cracovii właśnie i Legii, tak jak wcześniej spotykałem, bo tam też piłkarze pojechali na kadrę, też z Cracovii zwłaszcza ci, ci zagraniczni, więc zobaczymy, jak będą się prezentować ci piłkarze po prostu no, po meczach reprezentacyjnych. Oprócz tego ciekawe spotkanie będzie na Górnym Śląsku, czyli Górnik Piast. Takie fajne, wyrównane, wyrównane spotkanie się wydaje, wydaje, że będzie, czyli dwie drużyny, które gdzieś tam są w nie, niezłej formie. Górnik lepiej punktuje od Piasta, bo Piast mam wrażenie, że w ostatnim czasie, mimo to, że nieźle gra, to nie punktuje tak jak powinien. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz.
No wiesz, no ta drużyna jest w przebudowie, potrzeba czasu. Potrzeba czasu i to będzie
No wyciągnięto kręgosłup, nie? Czyli, czyli piłkarze, którzy gdzieś tam ciągnęli ich i teraz Vuković musi to wszystko fajnie połatać.
tak.
Drugie spotkanie, które też będzie całkiem ciekawe, czyli Jagiellonia Śląsk. Wiadomo, Jagiellonia będzie faworytem u siebie, natomiast Śląsk z nową miotłą.
Znaczy nową miotłą, no ponoć od nowego, od nowego roku ma być nowy trener.
No tak, no ale zawsze to jest powiew świeżości, jak ktoś inny prowadzi, nie?
Opcja Grana jest opcja Marcina Brosza albo trenera Kaczmarka, który spuścił, był jednym z ojców spuszczenia Lechii z Ekstraklasy poprzednim razem, więc jest teraz asystentem w drugiej lidze holenderskiej, więc zobaczymy, jak to będzie, czy się podejmie znowu y, samobójczej misji, y, jaką będzie.
No, no natomiast ja tylko dodam jeszcze, że właśnie pod kątem Jagiellonii tutaj według mnie zastosowany będzie ten fajny argument pod tytułem, że odpoczną przez przerwę na kadrę, bo jednak oni no, też tego potrzebują, bo mają ten natłok meczy.
Ale patrz, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale idealnym kandydatem dla Śląska jest Leszek Ojrzyński, który,
No tak, żeby fajnie ułożył tych wyrobników wszystkich, nie?
który zgłosił akces do prowadzenia Śląska, ale niestety Śląsk nie jest zainteresowany, więc szanse oceniam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Trener Ojrzyński chce, Śląsk nie za bardzo.
Dokładnie. Natomiast w Śląsku problemem jest brak dobrej kadry i brak liderów, bo wyciągnięto Lejwę i Exposito i po prostu ten Śląsk przestał grać, no bo oni ciągnęli tą drużynę w pojedynkę w zasadzie. Yy, natomiast no jeżeli nie będzie dobrych, jeżeli nie będzie dobrych transferów, no to do końca będą walczyć o utrzymanie.
Ale to zarobili to ich.
Wydaje mi się, że utrzymają się, natomiast no będzie to wymęczone.
Podobny kasus jak dwa sezony temu, podobny kasus.
Podobny kasus, kiedyś taki kasus, nie wiem czy pamiętasz, tak nie wiem, sześć osiem lat temu miał właśnie Ruch Chorzów z trenerem Fornalikiem, czyli jeden sezon walczyli o utrzymanie, drugi sezon walczyli o puchary, nie? Czyli takie skrajności popadali z roku na rok, także
Ale tam sytuacja finansowa bardziej yy, zaważyła na tym, że nie było kolorowo. Ale ogólnie przechodząc, to jest bardzo ciekawe spotkanie w tej kolejce.
dokładnie.
Chyba po raz pierwszy w historii takie spotkanie Lubin kontra Lublin.
No. A Lubin kontra, kontra Lublin. Wydaje mi się, że to nie jest chyba pierwsze spotkanie tych drużyn. Na pewno nie jest to pierwsze pytanie, czy nie jest pierwsze to w Ekstraklasie jakby, nie? To spotkanie tych drużyn.
Było w Ekstraklasie na pewno pierwsze, wcześniej było raz w Pucharze, dwa razy w pierwszej lidze. W Pucharze górą był po dogrywce, bodajże po dogrywce, tak, po dogrywce Motor i w, li- w pierwszej lidze dwukrotnie górą był, było Zagłębie. Jak będzie teraz?
Powiem ci tak, że boję, boję, boję się tego spotkania, bo wydaje się, że to będzie spotkanie paździerz, który y, będzie bardzo słaby, bo mecz w ogóle w Lubinie, więc...
To paździerz w przypadku Motoru Lublin nie możemy narzekać na nudę w ich meczach.
No tak, natomiast na wyjazdach, no, no w sumie w Poznaniu zagrali dobrze, więc...
Czyli jeden zero dla Zagłębia Lubin, dziękuję.
<laughs> To zaraz, no w końcu muszą wygrać, bo ostatnio nie wygrywali, więc to chyba ten moment, żeby ograć y, y, drużynę o podobnej nazwie, w sensie miasta w nazwie. Y, Raków Korona, easy win Rakowa według ciebie, czy Korona jakąś niespodziankę zrobi?
Powinno tak być.
Easy win jeden zero. Dziękuję.
No, czyli przepchnięte kolano w dziewięćdziesiątej minucie.
Tak.
Radomiak Stal Mielec też takie spotkanie, którego raczej nikt nie zapamięta na dłużej. Tak się przynajmniej wydaje.
O dwunastej, takie przyjazne godziny jak zwykle.
<laughs> dwunasta piętnaście w niedzielę, także mecz tak zwany do kotleta.
No Radomiak, Radomiak i Stal mają właśnie szczęście, szczęście do takich spotkań.
No dobra, ale kto według Ciebie jest faworytem w tym spotkaniu, bo według mnie ciężko wybrać. <laughs>
Potrzebujemy kręciny tutaj. Kręciny zdzieli nas piłka. Ona nam wyrocznia.
Tak. Kręciny, który zakręci kołem fortuny, kto wygra, nie?
Tak.
<laughs> Puszcza Widzew Łódź, no spotkanie, które odbędzie się w Krakowie, no, w którym Widzew będzie na pewno faworytem, natomiast pytanie, czy Puszcza znowu się nie odgryzie i nie urwie punktów lepszej drużynie od siebie, bo oni czasami lubią tak zrobić.
Puszcza jest na musiku. Puszcza jest na musiku.
Puszcza jest na musiku, ale wydaje mi się, że to jest ten sezon, w którym spadną, tak, takie mam, taką czutkę wewnętrzną mam.
W zeszłym sezonie też tak mówiłeś.
No i będę mówił pewnie co sezon, bo
Kiedyś może będziesz miał rację. Kiedyś może będziesz miał rację.
pewnie jest duże prawdopodobieństwo, że tak wydarzy. Yy, ostatnie spotkanie, którego...
Na pewno większe, na pewno większe niż na Mistrzostwa Pogoni, masz rację.
Dokładnie, no chciałem właśnie powiedzieć w Pogoni, że to właśnie ostatnie spotkanie, o którym jeszcze nie mówiliśmy, nie obstawialiśmy, jak będzie wyglądać, czyli Lechia Pogoń. Yy, chyba
Czyli Lechia, powiem ci tak, jeśli Pogoń Szczecin nie wygra,
Pogoń nie lubi Lechii, nie? Dobrze pamiętam.
jeśli nie wygra dwudziestego trzeciego listopada w Gdańsku, to w tym sezonie już nie wygra na wyjeździe.
<laughs> Ale powiedz no mi, przypomnij mi, czy Pogoń lubi grać z Lechią, czy nie lubi grać, bo jest takie właśnie duety, że...
Z Lechią spotkanie, które mi, dwa spotkania, które mi zapadły w pamięć, to otwarcie nowego stadionu i dwa jeden i też jeden zero po tym centropodaniu Gorgonia w Gdańsku. Gorgona, przepraszam, w Gdańsku.
A z kim, przypomnij, z kim Pogoń nie lubi, że zawsze przegrywa, z Jagiellonią, czy z kim to było?
Rakowem.
A z Rakowem, dobra. Bo były właśnie takie duety, że Pogoń zawsze z kimś wygrywa i zawsze z kimś przegrywał, tak jakby.
Powiem ci tak, w Gdańsku Lechia z Pogonią nie wygrała od ponad pięciu lat.
No, czyli to jest ten dobry układ tutaj dla Pogoni, także Pogoń będzie zdecydowanym faworytem tego spotkania.
Do przegrania.
Muszą tylko uważać, uważać, żeby nie dostać bramki w, w pierwszych siedemdziesięciu pięciu minutach.
Do przegrania. Jak Pogoń, jak Pogoń nie wygra z Lechią, to, w Szczec- to może być gorąco w Szczecinie, bo w następnej kolejce czeka domowe spotkanie z Jagiellonią Białystok i Zagłębie Lubin, Puchar Polski, no gorąco może być w Szczecinie, mimo zimowej aury.
<laughs> Zobaczymy, jak to będzie, natomiast wydaje się, że Pogoń nie, nie będzie mieć żadnego trofeum po kolejnym sezonie.
Oczywiście, oczywiście w spotkaniu z Jagiellonią wszyscy wiemy, za kogo cała y, nasza dwójka będzie trzymała kciuki, wyjątkowo.
<laughs> Pewnie tak. Pewnie będziemy trzymać kciuki. Yy, natomiast tak jak mówię, no, wydaje się, że Pogoń w tym sezonie tak czy siak żadnego trofeum raczej nie zdobędzie. Koncertowo marnowany potencjał, koncertowo zmarnowane kilka lat fajnego budowania składu. Chyba przemija powoli ten dobry vibe, zwłaszcza że Grosicki zmierza ku końcu kariery troszeczkę, nie?
Tak, mi się zdaje, że bardziej jak nie ten, to następny sezon będą jego ostatnimi w karierze.
Natomiast ja chciałem się ciebie zapytać jeszcze taką ostatnią kwestię na koniec.
Ale nikomu nie kończy kariery oczywiście. Jak Kamil Grosicki będzie się czuł na siłach i będzie wartością dodaną do zespołu, to jak najbardziej widzę go w zespole, bo na ten moment nie widzę lepszego zawodnika, mimo jego aktualnej formy.
No tak, no jest liderem, nie? Natomiast ja się ciebie zapytam, tu w kontekście Pogoni będzie to pytanie też, natomiast wydaje mi się, że Pogoń nie będzie brana pod uwagę, no bo wielkimi krokami zbliża się coś, na co wszyscy w Polsce czekają, jeśli chodzi o europejskie puchary.
Klubowe Mistrzostwa Świata.
Nie! Potencjalne piętnaste miejsce Polski w rankingu UEFA. Jesteśmy coraz bliżej, Jagiellonia i Legia gdzieś tam fajnie cisną te punkty.
Cztery zespoły.
I wtedy dadzą tak jakby osiągnięcie tego na koniec tego sezonu, co jest możliwe, mimo to, że będzie dosyć trudne, da nam za tak jakby dwa sezony pięć drużyn w europejskich pucharach. Natomiast nawet jeżeli wtedy będzie te pięć, o ile oczywiście tutaj dociągniemy do tego piętnastego miejsca, no to według ciebie, no bo powiedzmy ta czwórka się wyklarowała takich drużyn, które gdzieś tam mają dobry ranking, gdzieś tam grają dobrze w europejskich pucharach, mają gdzieś tam już jakieś doświadczenie, czyli Lech, Legia, Raków, Jagiellonia. No ale kto ten piąty, bo tu dużo osób mówi o Pogoni, natomiast mi się wydaje, że Pogoń za te dwa sezony bez Grosickiego, no to chyba nie, nie?
Nie, nie. Ciężko to będzie.
A kogo byś wytypował jako tego piątego, bo to jest bardzo trudne.
Ciężko. Nie da się, bo dwa lata temu oboje byśmy nie wytypowali, że Jagiellonia będzie teraz miała trzy zwycięstwa w lidze konferencji i była mistrzem, była mistrzem i aktualnie wice, wiceliderem tabeli.
No i będzie mistrzem w ogóle, nie?
Byśmy tego nie powiedzieli.
No, ale to jakbyśmy mieli powrócić ze szklanej kuli, to nie wiem, ja, ja bym strzelił tak losowo, totalnie w Widzew Łódź na przykład.
Dobra, strzelę, jak strzelamy losowo Wieczysta Kraków.
<laughs> No to chyba nie, zdo- nie zdążą.
<laughs>
<laughs> Nie, no ale, no ale z ekstraklasowych kogoś byś miał wybrać, bo ja tak se strzeliłem w Widzew na przykład.
Czemu teraz nie, nie podejmę się tego.
<laughs> Dobra, zobaczymy jak to będzie.
Zostaję przy Wieczystej.
<laughs> Zobaczymy jak to będzie za...
Albo po prostu zaokrąglę klub z Krakowa.
O. Zobaczymy jak to będzie za dwa sezony, natomiast no, najbliższa kolejka po meczach reprezentacyjnych nam też dużo da, bo te już tak jakby te rozstrzygnięcia na koniec jesieni już będą coraz bliżej. Mamy też nadzieję, że w tych europejskich pucharach doczłapiemy się do tego piętnastego miejsca, żebyśmy w ogóle mieli rozważania na temat, na temat właśnie tych, tej piątej drużyny.
Ale to wtedy jak to wygląda, jak po tym sezonie, Jak po tym sezonie będziemy mieli piętnaste miejsce, to od następnego sezonu mamy pięć drużyn, czy jak to wygląda?
Za dwa jakby, czyli tym, tak jakby jeżeli zdobywamy pięć drużyn, to tak jakby dopiero cały kolejny sezon musimy walczyć o te pięć.
Ale od, czyli od, od, czyli od sezonu dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem pierwsza dwójka do Ligi Mistrzów i pięć w pucharach.
Nie? Dokładnie tak będzie. O ile, o ile oczywiście się doczłapiemy, więc jest to dosyć spory handicap,
Okej. Wiara w Legii i Jagiellonii.
bo jeżeli będzie dobry układ drużyn, no to nawet wtedy trzy lekko powinny wejść do fazy grupowej chociażby Ligi Konferencji, więc jest o co walczyć, natomiast wydaje mi się, że jest spora szansa, że jeżeli, jeżeli Lech, Legia, Jagiellonia i Raków zagrają w następnym sezonie w europejskich pucharach, to wszystkie cztery mają sporą szansę, żeby wejść do grupy, według mnie.
O pieniądze. Bądź tak. Mają i Legia już sobie pewnie zagwarantowała rozstawienie.
No Legia i Lech mają praktycznie rozstawienie we wszystkich rundach, yy, nie licząc oczywiście Ligi Mistrzów, natomiast no, Legii to nie grozi, co prawda.
Tak. No w sumie hipotetycznie Legia sobie może nabijać te punkty rankingowe i ewentualnej Lidze Mistrzów to byłoby ogromnym ułatwieniem.
Yy, no tak, tylko że oni no, nie zdobędą mistrzostwa. <laughs> W tym jest problem.
Ale drugie miejsce mogą mieć.
Ale nie, no to dopiero za dwa sezony. Ja mówię o tym sezonie, co teraz się skończy i następnych pucharach jakby.
A mówię, ale mówię, że przez te dwa sezony mogą budować ten ranking, o to mi chodziło.
Zawsze mogą wygrać Ligę Konferencji i też mieć automatyczny start w Lidze Europy, nie?
Oczywiście na finał Jagiellonia Legia pojedziemy we dwójkę, nawet podstawionym, jeśli mielibyśmy być, ale
Tak, i zgolimy się na łyso. To jeżeli coś takiego będzie, to myślę, że pojedziemy, nagramy live i to się zgolimy na tym live'ie.
ty się zgolisz na łyso. Ty się zgolisz na łyso, ja to zrobię, jeśli Pogoń zdobędzie trofeum.
Zobaczymy, jak to będzie i tym pozytywnym akcentem kończymy nasz podcast. Dzięki, Krystian, za rozmowę.
Takie.
Ja również dziękuję. Trzymajcie się na razie. Cześć.